Niejednokrotnie podczas prowadzenia Gewerbe, czyli działalności gospodarczej w Niemczech, pojawia się wiele pytań. Znalezione informacje jednak nie zawsze są prawdziwe. Zdarza się, że na podstawie uzyskanych rad wyciągane są błędne wnioski. Dziś chciałabym obalić pewne popularne mity związane z rozliczeniem Gewerbe. Film ten kieruję zwłaszcza do opiekunek, które często są wprowadzane w błąd, oraz do osób działających w branży budowlanej, które nierzadko są przekonywane różnymi obietnicami do zakładania Gewerbe. Na początek jednak mam do Was małą prośbę. Jeżeli po obejrzeniu tego filmu uznacie go za godny uwagi, nie krępujcie się, kliknijcie łapkę w górę. Tworzenie takiego wideo jest czasochłonne i wolałabym wiedzieć, że jest ono przydatne. Choć niezaprzeczalnie praca na Gewerbe ma swoje plusy, warto mieć świadomość, że na przedsiębiorcę znacznie częściej mogą czyhać różnego rodzaju pułapki. Oczywiście w porównaniu do osoby pracującej na podstawie umowy o pracę. Wróćmy w związku z tym do szeroko rozpropagowanych mitów. Rozpocznijmy od tego, który może przysporzyć najwięcej kłopotów. Otóż niektórzy sądzą, że nie muszą rozliczać Gewerbe w Niemczech, jeżeli nie uzyskali dochodu, ewentualnie jeżeli ich dochód nie przekroczył kwoty wolnej od podatku. Niestety tak nie jest. Według przepisów każda osoba, która zarejestrowała działalność gospodarczą w Niemczech, jest zobowiązana do jej rozliczenia. Ewentualnie powinna ona zbadać swój obowiązek podatkowy w Niemczech. Deklaracja podatkowa powinna być składana corocznie. Podatnik powinien złożyć zeznanie nawet wtedy, gdy nie uzyskał dochodów lub osiągnął stratę. W niektórych przypadkach, nawet po wyjeździe z Niemiec i powrocie do Polski nad przedsiębiorcą nadal będzie ciążył obowiązek rozliczenia. Dzieje się tak, jeżeli po powrocie do Polski nie wyrejestrował on działalności gospodarczej. Wówczas, jeżeli w Finanzamt zabraknie na czas deklaracji podatkowej, może on wysyłać wezwania, a następnie podjąć dalsze kroki i nałożyć niemałą karę grzywny. Warto zatem po zakończeniu pracy na Gewerbe dopilnować, aby Gewerba została wyrejestrowana. Inny często powtarzany przekaz mówi o tym, że po rozliczeniu firmy można otrzymać zwrot podatku i nie mam na myśli zwrotu V A T. Wiele biur reklamuje swoje usługi właśnie jako zwrot podatku. Określenie te bardzo zakorzeniło się w głowach. Nawet osoby pracujące w Niemczech, które nie zapłaciły podatku dochodowego, oczekują jego zwrotu. W przypadku prowadzenia firmy w Niemczech zaliczki na podatek dochodowy zazwyczaj nie są płacone. W związku z tym po rozliczeniu w najlepszym wypadku można spodziewać się, że decyzja podatkowa będzie na zero. Może się także pojawić konieczność zapłaty podatku. Ewentualnego zwrotu można spodziewać się tylko w dwóch sytuacjach. Przedsiębiorca, oprócz dochodów z działalności, osiągnął dochody na podstawie umowy o pracę w Niemczech lub w związku z dużą dopłatą do podatku w roku wcześniejszym, urząd zobowiązał go do wpłacania zaliczek, wystawiając decyzję zaliczkową. Zatem kalkulując przed zleceniem swoje wynagrodzenie za pracę, trzeba koniecznie wziąć pod uwagę, że jeżeli dochody, po odliczeniu kosztów, przekroczą kwotę wolną od podatku, należny podatek trzeba będzie zapłacić. Pracując można rozliczyć osobno dochody z pracy i te uzyskane z Gewerbe w Niemczech. To inny rozpowszechniony mit.
Jest to poważny błąd. W myśl przepisów wszystkie dochody opodatkowane podatkiem dochodowym muszą być ujęte w zeznaniu. Wliczają się do nich dochody, na przykład z emerytury, umowy o pracę i oczywiście te z działalności gospodarczej. Także zarobki osiągnięte w innych krajach powinny zostać tam wykazane. Co ważne, zsumowanie wszystkich osiągniętych dochodów pozwoli dopiero wyliczyć należny podatek. Zatem, jeżeli dochód z Gewerbe nie przekroczył kwoty wolnej od podatku, jednak suma wszystkich dochodów osiągniętych w roku podatkowym przekroczyła tę kwotę, należy liczyć się, że po złożeniu deklaracji może pojawić się podatek do zapłaty. Mam nadzieję, że udało mi się obalić te najczęściej rozpowszechniane mity i decydując się na prowadzenie Gewerbe, weźmiecie je pod uwagę. Gdybyście mieli jakieś wątpliwości, zostawcie komentarze. Jeśli to wideo okazało się dla Was pomocne, udostępnijcie go innym osobom, które również mogą potrzebować wskazówek tu zawartych. Wspólnie możemy im pomóc.